No i Lucky, prowadzisz nas, tak?
Tak.
Zobaczcie, a za mną po prawej stronie jaki piękny widok.
Pałac ten był przekazywany z rąk do rąk.
Smycz się rozpierdzieliła nam.
Cześć, witajcie na naszym kanale, to Ania,
Jaro, Lucky i Sara, która nas dzisiaj nagrywa. A dzisiaj jesteśmy gdzie?
Elvaston Castle Country Park.
No i Lucky, prowadzisz nas, tak?
Tak, Lucky nas prowadzi dzisiaj. Jest trochę błotka tutaj, więc trzeba mieć raczej buty spacerowe, ale fajne są ścieżki takie utwardzone. Idziemy odkrywać.
Elvaston Castle Country Park to piękny park krajobrazowy z jeziorem, zamkiem i lasem. To duża ilość ścieżek idealnych na spacer o każdej porze roku. To około 320 hektarów terenu z lasami, jeziorem, stawami i ogrodami. No, Lucky przed chwilą mi powiedział, że tutaj właśnie jest za mną zamek. Jest to zamek neogotycki bodajże z XIII wieku.
Lucky, to prawda? O, Lucky zajęty.
Lucky jest zajęty. Gdzie ty mnie prowadzisz, chłopie, co? Gdzie ty mnie prowadzisz? Lucky, zwiedzasz? Zwiedzasz, co? Ajajaj.
Lucky, podoba Ci się tutaj?
Mi się podoba, a Lucky chyba tak. A jak się człowiek zmęczy, to nawet i znajdzie coś naturalnego, żeby sobie przycupnąć i dupnąć. Tak jak ja w tej chwili to zrobiłem.
Lucky, gdzie nas prowadzisz tym razem?
Do Elvaston Castle.
Lucky, jak Ci się tu podoba? Fajnie jest?
Bardzo mi się podoba. Jest dużo psów.
Tak? Fajnie jest?
Bardzo dużo. No, wokół nas idzie teraz chyba 6, 7 nawet już naliczyłem. W otoczeniu za nami. Shania in memory of lady. Jakieś koryto. Widzisz tutaj.
O, to jest do picia dla zwierząt.
Chyba in memory of lady to chyba jakiś kuń musiał być. Mi się wydaje przynajmniej.
Albo całe stado.
Albo to stało. Nie no, to jest jedno imię, tak? To chyba jedno imię, to chyba jeden koń.
I wreszcie po krótkim spacerku dotarliśmy do zamku. Zamek jest tuż za mną, nawet wygląda fajnie. Jest tutaj też Visitor Center, tutaj po prawej stronie, gdzie można chyba też zakupić lody, kawę i inne różne rzeczy. Elvaston Castle to przepiękny neogotycki zamek otoczony parkiem krajobrazowym w Derbyshire, niedaleko Derby. To świetne miejsce na spacer z psem, zwłaszcza jeśli lubisz połączenie lasu, wody i historycznej architektury. Początki posiadłości sięgają XIII wieku, kiedy teren ten należał do rodziny de Las. W XVII wieku przeszedł on w ręce rodziny Stanhope, która przekształciła dawną rezydencję w zamek. W XIX wieku Charles Stanhope, trzeci hrabia Harrington, zlecił przekształcenie zamku w romantyczny neogotycki pałac, projektując go na wzór średniowiecznych zamków. Hrabia Harrington znany był z wielkiej miłości do swojej żony. Projekt ogrodów i zamku miał być hołdem dla niej. Chociaż zamek nie jest obecnie dostępny do zwiedzania w środku, jego fasada i otoczenie robią wrażenie. W środku miały znajdować się tajemne przejścia i ukryte pokoje. Mówi się, że duchy dawnych mieszkańców czasem pojawiają się w okolicy, zwłaszcza w mglistą pogodę. Zobaczcie, a za mną po prawej stronie jaki piękny widok. Na to okiennice jakieś, Ania, są pozabijane normalnie dechami, żeby nie można było zajrzeć przez okno.
Serio?
No zobacz.
Zobaczmy, jak to wygląda tutaj w środku.
Wszystko pozabijane
A, tak, czterema spustami, nic nie można zobaczyć tutaj.
czterema spustami, tak.
Lucky też ciekawy, tak? Co tam jest w środku?
No, jakieś kamiuszki se znaleźliśmy, pokryte mchem. Punkt obserwacyjny dobry. Mamy kontrolę nad wszystkimi ścieżkami tutaj, co są. Wygląda, że na tym rozdrożu Lucky się zgubił, nie wie, w którą stronę iść. Lewa, prawa, prosto, do tyłu. Jest troszeczkę confused. Więc prosimy nadwornego przewodnika, jakim jest Ania, o poprowadzenie nas. W którą stronę my mamy iść, Ania?
Idziemy, idziemy na wprost, w tamtą stronę.
Na wprost. Na wprost ja mam drzewa.
Bardzo dużo tych ścieżek jest tutaj, a tak naprawdę w cieniu, nie Jarek?
Tak, co jest dobre dla piesków, szczególnie w lato.
Dokładnie.
Już nie są wystawione na promieniowanie słoneczne. Jest chłodniej.
I oczywiście, jak to my, zabłądziliśmy.
I poszliśmy w tą stronę, co trzeba. Sara, jak Ci się podoba w Elvaston Castle?
Jest bardzo fajnie. Wszystko widzę, jakieś natura tutaj widzę.
Co jeszcze widzisz?
I bardzo klimatycznie jest.
Może się tu zrelaksować trochę?
No.
Cała odkryła przeszkodę.
Nie do przejścia.
Jest wiele także miejsc nie parkingowych, <laughs> piknikowych chciałam powiedzieć. Wiele miejsc piknikowych w tym parku.
Tak, robimy piknik, to chodź. Ja już jestem gotowy. Co mi dajesz do jedzenia? Rozstawiaj talerze i ja będę jadł.
Jarek już jest zmęczony, widać. Ma dość.
Nie, ja tylko mówię, że to piknikowy teren, to trzeba jeść.
Trzeba uważać teraz.
Nie, nie, nie. Nie będzie, nie wiem, czy ona będzie trzymała w ogóle.
Kurna. Laki, co się stało? Powiedz.
On sam nie wie, co się stało.
Zobaczcie, smycz nam się urwała. Tutaj coś wyszło ze środka.
Całe szczęście, że to się stało, jak mieliśmy przystanek.
Taki zaczepa.
Bo tak to by nam poleciał, ja bym go w życiu na pewno nie złapał. Zwłaszcza, że jest tyle piesków.
<laughs> Dokładnie.
Ale już sobie poradziliśmy. Tymczasowe rozwiązanie jest zrobione. No i tak, Lucky zmęczony. Ja zmęczony tym, że on mnie ciągnął. Pogoda fajna. Miejscowa fajna.
Fajne miejsce na spacery rodzinne, z psami, z dziećmi.
Jazdę na rowerze, jazdę nawet na koniu, bo kunia nawet widzieliśmy dzisiaj.
Tak. Dajcie znać, czy lubicie takie parki i czy już byliście może tutaj w Derby. Zapraszamy do oglądania, do komentowania. Dajcie suba, dokładnie.
Subskrypcji, tak właśnie.
<laughs> I zapraszamy na kolejne filmy. Możemy Wam zapewnić, że będzie się działo.
Na pewno się będzie działo, na pewno.
Pa, pa!
Pa, pa, nara.